To jestem ja. Nazywam się Karolina i uczęszczam do czwartej klasy technikum numer 1 w Raciborzu. Jestem na kierunku technik organizacji reklamy. To, co teraz oglądacie, to moje portfolio, zadanie domowe, praca na wyższą ocenę, jak zwał, tak zwał. Ogółem wszystkie moje prace, które robiłam w szkole, przepadły, bo osoba Z je skasowała, ale nie ukrywając, zależy mi na tej ocenie, więc w tym momencie wchodzi moja improwizacja. Zacznę od prac, które znalazłam za górami, za lasami, w czasach, kiedy chodziło się jeszcze do szkoły. Jest ich mało, co prawda, bo więcej nie znalazłam, ale lepsze to niż nic. Polećmy z grubej rury. Oto praca, którą oddałam 3 miesiące po terminie, co wiąże się z tym, że nie dostałam za to oceny, a palce bolały od kolorowania niemiłosiernie. Szkoda. Ostatnia praca za czasów szkoły to projekt okładki magazynu, który jest całkiem w pytę. Teraz praca z okresu lockdownu. Proste logo kawiarni, baner na stronę internetową, plakat numer 1, plakat numer 2, wizytówka awers, wizytówka rewers, stoisko targowe, które swoją drogą powstawało tak. Prawie zapomniałam powiedzieć o stronie internetowej, którą stworzyłam z wykorzystaniem tych wszystkich elementów, ale pokażę ją tylko pokrótce. Kolejne rzeczy. Pudełko pysznej herbatki, plakat manifest, reklama w formie manifestu na autobusie, projekt koszulki, projekt wystawy sklepowej, storyboard, który swoją drogą jest prześwietny. A teraz pokrótce pokażę Wam, jak powstawał storyboard oraz wystawa sklepowa. Oczywiście, zaznaczyć muszę, że scenariusz narysowany jest na podstawie reklamy berlineczek najlepszych paróweczek w całej Polsce. Mniam! A teraz, proszę Państwa, mimo że mamy 1 stopień Celsjusza na dworze, wlatuje wiosenna wystawa sklepowa z butami do minus 30%. Tak między nami to lepiej niż na Black Friday w niektórych galeriach. Zrobiłam również przekozacką animację, ale jeśli chcielibyście poglądać ją w normalnym tempie i z głosem, to zapraszam DM. Aktualne projekty są niestety pod klucz egzaminu. Nuda. Ale, przez jakiś czas interesowałam się też fotografią. Mam ukończony nawet kurs. Oto kilka zdjęć. Jesienny nastrój, książka, więcej książek, kawa, czwarta nad ranem, zboża, miszmasz, kwiatki, neony, zachód, kościół, śniadanko, kolejny zachód, deszcz, znak, budynek, hala stulecia, kwiatek, mucha, pies. Zdjęcia znajomego i moja siła obróbki. Brzydkie, ładne, brzydkie, ładne, brzydkie, ładne. Kiedyś trochę częściej nagrywałam też filmiki. Jeden ma nawet 15 tysięcy odsłon na YouTube i 600 łapek w górę. Oczywiście muszę powiedzieć moim skromnym zdaniem, że scenariusz, kamera i montaż i tak dalej to wszystko moja zasługa. A teraz to, na co wszyscy czekali. Prawdziwa wisienka na torcie. Nie pytajcie jakim cudem, ale moje szkolne praktyki odbyłam w studiu tatuażu. Nieźle, co? Tam miałam okazję wydzierać nawet jednego ziomeczka. Dacie wiarę? Oprócz tego, kiedy tam siedziałam, zrobiłam kilka tablic ze wzorkami. Oto one. Taka, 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 taka i taka i taka też. A tutaj taki króciutki, naprawdę króciutki filmik. Ja powstałem takie różne, przeróżne pierdółki z mojej ręki, bo może kogoś to akurat interesuje.
Tutaj na zdjęciu moja mama 10 lat temu, jeśli to oglądasz, mamo, a na pewno tak jest, to Cię pozdrawiam, ale abstrahując od mojej mamy, tutaj z kolegą tatuażystą robiliśmy projekt mojego rozkosznego tatuażu i jeszcze bardziej rozkosznego pieska. Na koniec bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.